Dzień dobry, moi drodzy, mamy już dzisiaj środę. Wczoraj, słuchajcie, nic nie nagrywałam, bo zrobiłam sobie taki day off. Mieliśmy taki dzień chillu po tej naszej wielkiej wyprawie na śnieżne kotły. No trochę nam było przykro, że weszliśmy tam i nic nie było widać, no bo widoczność była dosłownie na 10 metrów. Zastanawialiśmy się, co dzisiaj robimy, czy znowu wchodzimy na te śnieżne kotły, ale słuchajcie, ja już chyba nie mam mocy, żeby pokonać taką trasę ponad 20 km. Wyszłam sobie na balkon, bo Kamil ma rozmowę telefoniczną. Trochę nam było żal tych śnieżnych kotłów, ale to nam pozwala jeszcze tutaj wrócić, więc na pewno wrócimy już pewnie w przyszłym roku. A dzisiaj, słuchajcie, wybieramy się na Wysoki Kamień. Żeby dotrzeć na ten szlak, to trzeba się zatrzymać na parkingu pod Zakrętem Śmierci, także wejdziemy też sobie na tą skałę na Zakręcie Śmierci, bo tam jest ponoć piękny punkt widokowy, a potem pójdziemy sobie szlakiem na Wysoki Kamień. Szlak nie jest bardzo wymagający, 1,5 godziny, 2 godzinki w jedną stronę, więc na pewno dam radę. To będzie taki ostatnia nasza wyprawa w góry, no bo jutro już wyjeżdżamy. A wczoraj byliśmy na termach cieplickich i polecam Wam brać ten bilet ze strefą spa, bo naprawdę ta strefa spa jest fajna. Były chyba 3 czy 2 sauny suche, jedna sauna mokra, była jedna sauna ze światłem IR, czyli taka sauna na podczerwień chyba, z tego co zrozumiałam. Grota lodowa, były leżaczki, normalnie był też basen taki, gdzie możecie popływać, takimi sportowymi torami i jeszcze były, słuchajcie, baseny, w których były bicze wodne, masaże bąbelkami i oczywiście wody termalne. Także bardzo Wam polecam, jeżeli tutaj jesteście, żeby sobie zajrzeć na termy cieplickie, zwłaszcza właśnie po takim intensywnym wysiłku, po tych śnieżnych kotłach <laughs> potrzebowaliśmy relaksu i ten relaks nam się naprawdę wczoraj udał. Dzisiaj ruszamy na szlak, ostatni dzień, piękna pogoda. W zasadzie mieliśmy na 7 dni tylko jeden dzień, gdzie padało, więc naprawdę ta pogoda nam się trafiła. A dzisiaj mamy niebieskie niebo, przepiękny widok. I idziemy, słuchajcie, w miejsce, które w zasadzie widać z naszego balkonu. Zaraz wam pokażę. My dzisiaj zmierzamy tam. Tam o.
Wracamy już z Wysokiego Kamienia. Niestety nie zajrzeliśmy na wieżę widokową, bo była remontowana, ale zadeklarowaliśmy się, że wrócimy w przyszłym roku. Wsparliśmy też trochę budowę, zostawiając tam parę złociszy. Wracamy na obiadek. Rzepiór to ja. Tam mieszkamy. Tu jest szkoła. A tu jest niuchnia. Tak się żyje w Szklarskiej Porębie. Zabiorę Was na wycieczkę po Szklarskiej Porębie i opowiem Wam o wszystkich szczegółach i detalach. Wszystko jest tu niezwykłe. Domy są niezwykłe. Przejścia dla pieszych są niezwykłe. Dlaczego warto zamieszkać w Szklarskiej Porębie? Dlatego, że można zjeść tutaj burgera. Jest tu także lewiatan.
Yeah.
Dzień dobry, moi drodzy, mamy dzisiaj czwartek, czyli ostatni dzień. Już zostawiamy ten pokój, zostawiamy za sobą Szklarską Porębę. Ale zanim jeszcze, słuchajcie, zabierzemy się w trasę powrotną do domu, to odwiedzimy sobie Zamek Czocha. Podobno jest przepiękny i warto tam zajrzeć. A dowiedzieliśmy się o tym, słuchajcie, jak byliśmy na termach. Usiedliśmy w saunie z taką starszą panią i ona nam zaczęła opowiadać, co tutaj warto zobaczyć. I właśnie wymieniła ten zamek. Także z miłą chęcią go zobaczymy. No i potem, słuchajcie, zawijamy się do domku. Urlop mi minął jak mgnienie oka. Pakujemy ostatnie walizki, znosimy do samochodu i ruszamy w trasę.
Witajcie, drodzy goście. Zamek Czocha kryje wiele tajemnic. Tajemnic, których poznać wcale nie chcecie.